Z tej strony Andrzej. W tym odcinku pokażę Wam, jak zmienić, jak zmienić w Windowsie osiem domyślny czas pojawiania się komunikatów tutaj takich informujących na przykład o otrzymaniu nowego maila, bądź jeżeli instalujemy nową aplikację, to tutaj w prawym górnym rogu pojawia się zawsze taki komunikat, który znika domyślnie po pięciu sekundach. Można oczywiście to zmienić poprzez wejście w control, w panel sterowania. Macie tutaj takie coś jak ustawienia dostępu i tutaj macie centrum ułatwień dostępu. I tutaj macie takie coś jak ułatw koncentrację na zadaniach, dostosuj ustawienia czytania i wpisywania. Naciskacie to. I tutaj macie takie coś, jak długo powinny pozostawać otwarte okna dialogowe powiadomień systemu Windows. I tutaj domyślnie było u mnie ustawione na pięć sekund. Ja sobie to zmieniłem na trzydzieści sekund. Macie tutaj do wyboru jeszcze siedem sekund, piętnaście, jedna minuta, pięć minut i tak dalej. Jest to bardzo dobre ułatwienie dla osób, które na przykład idą gdzieś do kuchni, czy, czy gdziekolwiek do garażu. Nie ma ich w momencie, kiedy jakoś dostają wiadomość ważną, bądź czekają na jakieś powiadomienie, czy to po, o, o, o zainstalowaniu jakiejś aplikacji, czy też nie. No i po prostu chcieliby ten czas, żeby on był troszeczkę dłuższy. Tak jak mówię, to właśnie w Centrum Ułatwień Dostępu możecie sobie zmienić tą opcję dla systemu Windows osiem. Więc to wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia, hej!